Witam Państwa. Nazywam się ZbigniewStefanik i jestem niezależnym dziennikarzem. Zwracam się do koalicji piętnastego października. Zwracam się do jej liderów, do, do jej ministrów, do tych wszystkich, którzy tworzą tą koalicję. Szanowni Państwo, mamy czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a więc to już dwa lata. Dwa lata temu e, nastąpił marsz. Marsz o charakterze, można powiedzieć, historycznym, ponieważ był to jeden e, zapewne z największych marszów w trzeciej R P. Mówi się o tym, że wzięło w nim udział pół miliona, być może mniej, być może więcej. To nie ma znaczenia. Natomiast ten marsz był początkiem. To był początek odebrania PiSowi władzy w Polsce. I wówczas powstała nadzieja. Powstała nadzieja, powstał pewien pomysł. No i udało się to zrobić. PiS stracił władzę w Polsce. No i wówczas wiadomo było, że żeby PiS nie rządził, to musi rządzić układ polityczny, który będzie skomplikowany. A więc powstała koalicja złożona z różnych ugrupowań, od centrolewicy po centroprawicę. Powstała umowa koalicyjna i odtąd było tak naprawdę zaplanowanych kilka kluczowych reform i zmian, które koalicja obiecała, że wprowadzi. A więc dokument koalicyjny, który został właśnie stworzony po to, żeby wyborcy do niego mogli się odnieść. Dzisiaj zdaje się, że ten dokument jest kompletnie zapomniany. A więc co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że koalicja po prostu zamiast zajmować się Polską, zajęła się sobą. Ponieważ kilka miesięcy po wyborach parlamentarnych były wybory samorządowe, a więc okazało się, że tutaj również następuje rywalizacja. Po wyborach samorządowych były wybory do Europarlamentu, no i wreszcie wybory prezydenckie. No i co się okazało? Okazało się, że koalicja nie jest w stanie wystawić jednego kandydata, tak jak sugerowali to w, ludzie spoza polityki, tacy chociaż jakby jak ja, jak ja. Ja mówiłem o tym w listopadzie, że trzeba wstawić jednego człowieka, bo jeśli koalicja zacznie się kłócić wewnętrznie, to te wybory może przegrać. Tego nie zrobiliście. Dlaczego? Dlatego, że zwyciężyły interesy partyjne, zwyciężyły osobiste ambicje. No i teraz słyszymy pana Zandberga, Adrian Zandberg, który był częścią koalicji, do rządu jednak nie wszedł, teraz mówi nam, że właściwie on jest w opozycji, dlatego że po prostu wyczuł moment, gdzie może tworzyć swoje własne ugrupowanie i pozyskiwać kapitał polityczny i robi to kosztem Polski. Nawet nie był w stanie poprzeć przed drugą turą Rafała Trzaskowskiego, bo mu się to nie opłacało. Zapewne Zandbergowi bardziej opłaca się prezydentura Nawrockiego, w której to kontrze będzie budował swoją tożsamość polityczną i swój obóz polityczny. Jest to coś, co można uznać za dyskwalifikacja, za dyskwalifikację w, w ogóle z polityki. Uważam, że Adrian Zandberg po prostu nie, Nie spełnia w tych kryteriów moralnych, które powodują, że ma prawo kogoś reprezentować. Tak? To jest człowiek, który myśli tylko i wyłącznie o sobie, a więc po prostu hańba, panie Zandberg, i zostawmy. Myślę, że mam nadzieję, że wyborcy pana odpowiednio ocenią i że już nie znajdziemy pana w nowym parlamencie, ani w ogóle w polityce. Hańba i tyle, panie Zandberg, ponieważ myślał pan tylko o sobie, Polska pana nie obchodziła, obchodził pan, obchodziło pana tylko i wyłącznie to, co pan na tym wszystkim zyska. Co pan zyskał? cztery procent. Zdaje się, że te cztery procent troszkę spowodowały, że panu, no, można powiedzieć, ambicje przesłoniły zdrowy rozum. Ale zostawmy pana Zandberga, bo jest to postać w, w takiego formatu, którą w ogóle nie warto się obecnie zajmować, ani się tą, tą osobą interesować. Faktem jest, że koalicja piętnastego października popełniła wiele błędów. Głównym błędem były interesiki partyjne, które wzięły górę właściwie nad wszystkim. Błędem było również niewyciąganie konsekwencji personalnych z popełnianych, popełnianych różnych, można powiedzieć wręcz katastrof, tak? Taką katastrofę spowodowała Barbara Nowacka, która w, podczas obchodów osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Auschwitz nie wiedziała, kim byli ci naziści, którzy budowali Auschwitz. Pani Kotula zapomniała, że nie miała magistra. Pan Czarzasty stawiał na swoich kolegów, pana Wieczorka, pana Szejnę, którym to okazało się, że wszyscy wiedzieli o tym, że jest przemocowcem i, i alkoholikiem, mimo to nikt z tym nic nie zrobił. No i wreszcie pan premier Donald Tusk, który okazało się jest takim premierem, można powiedzieć, tylko z nazwy, bo nie sprawuje de facto władzy nad, nad swoim rządem, ponieważ ten rząd składa się z różnych interesów, z różnych partii i członkowie tego rządu kłócą się między sobą, a więc kłótnie pomiędzy lewicą a trzecią drogą o aborcję. To wszystko doprowadziło, że wybory prezydenckie wygrał Karol Nawrocki. I to nie jest tak, jak twierdzą przedstawiciele tej koalicji, że właściwie jesteśmy w takiej samej Polsce, w jakiej byliśmy przed wyborami prezydenckimi. Absolutnie nie, dlatego że w tamtej Polsce odliczaliśmy dni do odejścia Andrzeja Dudy. Teraz to już nie ma sensu, ponieważ do tych dni trzeba dodać pięć lat Karola Nawrockiego, a więc to nie jest ta, ta, ta sama Polska, w której mamy koabitację, bo dzisiaj mamy perspektywę koabitacji co najmniej pięcioletniej. O ile w ogóle w PiS nie odzyska władzy wcześniej, to, to jest też prawdopodobne, jeśli spojrzeć na to, jak koalicja do, zabiera się do dalszego rządzenia. A więc jesteśmy całkowicie w innej Polsce. Po pierwsze, trzeba zastanowić się nad tym, czy Karol Nawrocki nadaje się na prezydenta Polski. Odpowiedź brzmi oczywiście nie, dlatego że ma on na sumieniu bardzo wiele, ma przeszłość kryminalną, yy, która może spowodować, że stanie się ofiarą szantażu, a więc jest to taka sytuacja, w której to w państwie normalnym ktoś taki nie byłby kandydatem, a w Polsce jest prezydentem, czy przynajmniej prezydentem elektem. Jednak to jeszcze jest ten czas, gdzie można to zatrzymać i od tego są służby, od tego jest rząd. Służby powinny zbadać tą postać pod każdą, pod każdym względem, wydać raport, a rząd powinien po prostu postanowić o uniemożliwieniu mu przejęcia urzędu prezydenta Polski, tak? To jest możliwe, ale to wymaga kilku rzeczy. To wymaga determinacji, to wymaga odwagi, to wymaga siły. Oczywiście to doprowadziłoby do kryzysu, natomiast być może jest to niezbędne, potrzebne. I myślę, że jako wyborcy, jako obywatele możemy, możemy oczekiwać od tej koalicji, od tego rządu, żeby ten rząd, ta koalicja, która ma jeszcze dwa miesiące, żeby zrobić coś, zrobiła coś, żeby Karol Nawrocki nie był prezydentem Polski. Myślę, że to jest wykonalne. Są różnego rodzaju środki legalne, żeby to zrobić, tak? Natomiast zakładam, że tego nie zrobicie, dlatego że to wymaga determinacji, to wymaga faktycznie odwagi, to wymaga wzięcia na klatę demonstracji, dużych protestów, jak również to wymaga wzięcia na klatę różnych oskarżeń o zamach stanu i was po prostu na to nie stać. Znaczy nie, nie jesteście liderami tego formatu, żeby móc to unieść, ani pan premier Donald Tusk, ani pan Kosiniak-Kamysz, ani pan Hołownia, ani pan Czarzasty, tym bardziej pan Zandberg, który właściwie już za bardzo nie wiadomo, gdzie się sytuuje. Tak więc no tutaj yy, z pewnością nie zrobicie niczego, więc Karol Nawrocki będzie prezydentem Polski, bo was nie stać na, na, na tą odrobinę odwagi, żeby coś z tym zrobić, a więc to tak będzie. No i pytanie, co dalej, bo premier Tusk podczas swojego przemówienia do narodu po porażce prezydenckiej, w wyborach prezydenckich powiedział coś takiego, że jedziemy dalej. Tylko ja się pytam, panie premierze Tusk, dalej, czyli dokąd? No bo słyszymy, że koalicja piętnastego października ma swoją agendę. Z tej agendy już może skreślić rozliczenie rządów PiSu, bo wiadomo, że Karol Nawrocki tych ludzi ułaskawi. Możecie już też z tej agendy skreślić naprawę sądownictwa, wymiaru sprawiedliwości. Karol Nawrocki to wszystko zablokuje. Z tej agendy możecie również skreślić zmienienie szefa w N B P u, bo Karol Nawrocki to zablokuje. Oczywiście wszystkie kwestie związane z ewolucją obyczajową, to wszystko również się nie wydarzy, a więc związki partnerskie, aborcja, zapomnijcie, to, to też się nie wydarzy, Karol Nawrocki to zablokuje. A więc to pytanie, co zostaje? No niewiele zostaje. Natomiast faktem jest, że to, co proponujecie, to jest ucieczka naprzód, to niczego nie da, bo trzeba wyciągnąć wnioski jakby z tego, co się stało. piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zagłosowało na ugrupowania wchodzące w skład tą koalicję dwanaście milionów wyborców. osiemnastego maja tego roku podczas pierwszej tury wyborów prezydenckich zagłosowało na kandydatów tej koalicji osiem milionów osób. To jest um, tylko dwie trzecie z kapitału, które koalicja uzyskała ponad półtora roku, półtora roku wcześniej. I to jest, to jest duża porażka. Po prostu straciliście ponad trzydzieści trzy procent wyborców. Pytanie dlaczego?
Dlatego, że nie dowoziliście tematów, dlatego, że ministrowie kłócili się na Platformie X między sobą, że właściwie nie potrafiliście niczego ustalić. I to nawet nie jest tak, że to był rząd leni. Po prostu to był rząd, czy to jest rząd ludzi, którzy patrzą tylko z perspektywy swojego interesu partyjnego, z perspektywy swojej własnej ideologii, po prostu nie myślą o, o kolektywie. I stąd się wzięła ta porażka i jakby ten rząd jest porażką. To jest jeden z najgorszych rządów trzeciej R P i koalicja poniosła tutaj kompletną porażkę. A więc nie za bardzo rozumiem tego, że remedium na sytuację obecną miało być więcej tego, co było, skoro to, co było, doprowadziło do katastrofy, a katastrofą jest wybór Karola Nawrockiego na prezydenta Polski. I ta katastrofa, jak już mówiłem, obciąża wszystkich liderów koalicji, e, ponieważ wszyscy do, do tego doprowadzili, a więc nie za bardzo rozumiem, dlaczego wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska miałoby być jakimś remedium na cokolwiek. No to oczywiście pokaże, że koalicja jeszcze oddycha i jeszcze żyje. No tylko pytanie, na jak długo i po co, tak? No bo tak już powiedziałem, jedziecie, tylko że dokąd jedziecie, tak? To, to jest, to jest pytanie. A więc dzisiaj trzeba zastanowić się nad nową formułą i uważam, że takim minimum jest konstrukcja wotum nieufności. No bo ja rozumiem, że dacie sobie, wy sobie dacie wotum zaufania, czyli postanowicie sobie zaufać nawzajem, tak? To, to jest jakiś tam krok do przodu, zgadzam się i tu bez sarkazmu, no bo jednak przez te półtora roku rządu okazało się, że koalicja sobie sama nie ufa, tak? Ponieważ ministrowie się zwalczają nawzajem, a więc rozumiem, że wotum zaufania ma być takim wotum zaufania e, nawzajem, tak? A więc nawzajem zaufacie sobie odtąd, tylko że wam już nie ufają wyborcy. Znaczy, trzeba powiedzieć wprost, że wybory prezydenckie jednak może nie były zieloną, czerwoną kartką, no ale jednak były takim mocnym ostrzeżeniem i wyrazem zadowolenia, tak, z rządów tej koalicji. Natomiast no, faktem jest, że na Rafała Trzaskowskiego zagłosowało jednak dziesięć milionów Polaków ponad i to jest duży kapitał, tak więc nadal są oczekiwania, że koalicja będzie trwała, tak, i że będzie robiła coś. Natomiast tutaj są oczekiwania jednak dotyczące tego, żeby koalicja po pierwsze zachowywała się poważnie, czyli nie zajmowała się sobą, tylko zajmowała się Polską. A po drugie, żeby zaproponowała jakąś konkretną formułę rządzenia, jakąś metodę rządzenia, która działa, ponieważ ta metoda, którą przyjęliście, po prostu nie działa. Tak widzimy, że jest jedna wielka blokada i to wszystko nie działa, więc musi być metoda na rządzenie, taka metoda, która po prostu działa, jest skuteczna. Po drugie, musi być premier, który faktycznie rządzi, który ma władzę nad swoim rządem, no bo jeśli się okazuje, że mamy premiera, który de facto nie, nie może swojemu ministrowi, który jest z innej partii, powiedzieć cokolwiek, no to nie jest de facto prawdziwym premierem. Premier musi mieć wpływ na, na, na całość. I musi być prawdziwym premierem, a nie premierem malowanym. No i po trzecie, trzeba wyciągnąć też wnioski personalne. No bo to, co się wydarzyło, jednak jest porażką konkretnych ludzi, konkretnych ministrów i tutaj muszą być wnioski personalne również, jeśli chodzi o liderów.
Tak więc ja uważam, że takim strictum minimum, co powinna zrobić koalicja, to zmienić premiera. Zmienić premiera, e, zmienić wicepremierów. To jest taka podstawa, więc rozumiem, że żadne wotum zaufania, które właściwie nic nie zmieni, tylko konstruktywne wotum nieufności. E, a więc nowy premier, e, nowy rząd i nowy pomysł na, na rządzenie, na, na te dwa lata. I tutaj chodzi o pomysł, który jednak pokaże, że koalicja żyje w świecie realnym, no bo rozumiem, że teraz takim nowym pomysłem koalicji jest to, żeby zasypywać nowego prezydenta ustawami po to, żeby on ich nie podpisywał, a więc takie właśnie pokazanie, że my chcieliśmy, ale on nie chce, tak? To też nie jest metoda, no ponieważ trzeba jednak poruszać się w sferze realnej i robić rzeczy takie, które faktycznie coś zmieniają. Jeśli położycie na biurko prezydentowi w, w Nawrockiemu, jeśli do tego nieszczęścia dojdzie, jeśli tego nie zablokujecie, no to wiadomo, że tego nie podpisze, tak? Jeśli po prostu piszecie ustawę o związkach partnerskich, to, to tego nie podpisze. A więc teraz trzeba po prostu w jakiś sposób y, tworzyć projekty, które mogą po prostu przejść, tak? I które są na tyle realne, na, na tyle do przyjęcia, y, żeby jednak posuwały sprawę do przodu w Polsce. Nie wiem, jak będzie wyglądała prezydentura Nawrockiego, tego właściwie nie wie nikt, łącznie z Nawrockim. Jeśli nie zablokujecie, powtarzam raz jeszcze, możecie ją zablokować, macie takie możliwości. Jeśli tego nie zrobicie, to pytanie potem brzmi, jak będzie wyglądała ta, ta prezydentura. Ja, ja tego nie wiem. Nie jestem przekonany, że będzie długopisem Jarosława Kaczyńskiego. Może nim będzie, może nie będzie. To jest, to jest Nikuś, Nikuś Dyzma polskiej polityki. Nawet Nikodem Dyzma, tylko Nikuś Dyzma. Mówię o tej postaci, którą grał Cezary Pazura w, Cezary Pazura w filmie Kariera Nikodema, Nikodema Dyzmy, Nikosia Dyzmy. Tak więc my nie wiemy, jak będzie wyglądała prezydentura Nawrockiego. No i dowiemy się dopiero, jak ona się rozpocznie, skoro jeśli nie zablokujecie. No i będzie trzeba w jakimś tam momencie szukać z nim jakichś kompromisów, no bo on tutaj będzie na pięć lat. No i przynajmniej warto spróbować, tak? Czy, czy w ogóle jest możliwe cokolwiek. Ja tego nie wiem. Myślę, że tego nie wie nikt. Natomiast no tutaj państwo musi działać, tak? I albo pójdziemy w dalszy rozkład państwa, czyli doprowadzimy do, do dalszego rozkładu sądownictwa, dalszego rozkładu innych instytucji, albo po prostu pójdziemy po jakiś, jakąś formułę kompromisową. No, w, nie mamy w Polsce Trybunału Konstytucyjnego, właściwie Sąd Najwyższy też się rozpada, ponieważ mamy izby, które są nieuznawane przez sądy na świecie, przez, przez partie rządzące. To się musi zmienić, ponieważ ktokolwiek by nie rządził, Polska musi mieć wymiar sprawiedliwości, tak? Ludzie muszą móc pójść do sądu po sprawiedliwość i te procedury muszą trwać krócej niż trwają, a więc będzie trzeba przynajmniej spróbować podjąć jakąś rozmowę z nowym prezydentem dotyczącą jakichś zmian w wymiarze sprawiedliwości. No i powiedzmy sobie wprost, trzeba iść na jakieś kompromisy, no tutaj innej opcji nie ma.
Pytanie, jakie są granice do kompromisu? Myślę, że nad tym trzeba już pracować. Również media publiczne. Przecież no, media nie mogą być przez kolejne dwa lata w likwidacji. To coś się musi zmienić, tak a więc jakaś ustawa medialna musi być wypracowana. Warto jednak nad tym pracować. Być może nowy prezydent będzie również zainteresowany tym, żeby w jakiś sposób pójść na jakiś kompromis. I tutaj polityka zagraniczna kluczowa, ponieważ jesteśmy w, obecnie w bardzo trudnej sytuacji. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że Polska jest dzisiaj takim teatrem konfrontacji trzech imperiów. Na terytorium Polski konfrontują się imperium amerykańskie, imperium rosyjskie i zachodnioeuropejskie. I my musimy podejmować decyzje mądre w, w tych trudnych czasach. Mamy coś, co zostało podpisane kilka tygodni temu, czyli traktat polsko-francuski. On jest obecnie w zawieszeniu, dlatego że Francja czeka na to, jak będzie wyglądała sytuacja w Polsce w najbliższym czasie. No i pytanie, czy my go ratyfikujemy? Jeśli tak, no to żeby robić co? Tak, to jest jakby to może być nowy początek nowej współpracy. Natomiast pytanie, czy nas na to stać? No i teraz pytanie, jak dogada się nowy prezydent z rządem, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, no bo to będzie trzeba szukać kompromisu. To już nie jest tak, że możemy odliczać. Tutaj, tutaj sytuacja jest teraz taka, że mamy po prostu no pięć lat, jeśli z tym nic nie zrobicie, nic z tym nie zrobicie, Nawrockiego w Pałacu Prezydenckim, a więc jeśli chodzi o nominacje w, w ambasadach, no to tutaj w, trzeba się jakoś dogadać, no bo nie wyobrażam sobie, żeby do końca kadencji tego Sejmu Polska miała tylko kierowników placówek, no to jest niepoważne, tak. A więc tutaj trzeba się choćby w tej kwestii dogadać i być może również szukać, być może tłumaczyć nowemu prezydentowi, że jednak stosunki z Unią Europejską są ważne, że, że warto szukać innych rozwiązań, że nie tylko Amerykanie, ale być może również Unia Europejska. Może warto rozmawiać, podejmować jakby takie rozmowy przez pośredników, którzy mogą być jakoś tam do przyjęcia przez nowy Pałac Prezydencki. Natomiast faktem jest, że no tutaj w wymiarze wymiaru sprawiedliwości, w wymiarze polityki zagranicznej i obronności jakieś kompromisy muszą być znalezione, bo inaczej się po prostu nie da, bo w innym razie państwo nie będzie mogło funkcjonować. Natomiast mm, podkreślam, że to jest okres bardzo niebezpieczny, ponieważ Polska faktycznie jest w trudnej sytuacji. Te pięć lat będzie kluczowe. Jeśli Polska zafunduje sobie konflikt, totalną awanturę na linii pałac prezydencki rząd w, w kwestiach obronności polityki zagranicznej, to po prostu Polska przegra, tak? I straci w ogóle głos na arenie europejskiej i stanie się de facto przedmiotem tego, co dzieje się obecnie, czyli tej konfrontacji, tak jakby wschód-zachód, a warto, żeby Polska była podmiotem tej konfrontacji, bo tu chodzi o to, gdzie Polska będzie za, za kilka lat, tak? I jak będzie wyglądała pozycja Polski za kilka lat.
Bardziej niż to, kto w Polsce będzie rządził. To jest okres niezwykle niebezpieczny i warto mieć to, to na uwadze. A więc, szanowni państwo, no sytuacja jest bardzo zła. To trzeba sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, że mm, koalicja piętnastego października zawiodła, zajęła się sobą, zajęła się swoimi interesikami partyjnymi. Ambicje poszczególnych ludzi doprowadziły do porażki w wyborach prezydenckich, do klęski, można powiedzieć. Od tych wyborów prezydenckich zależało wszystko tak naprawdę. No i teraz pytanie, czy koalicja już tylko i wyłącznie chce grać na to, żeby dotrwać do końca kadencji, czy tak długo jak się da, czy faktycznie chce zrobić coś, żeby móc nie tylko rządzić skutecznie dwa lata, ale również móc skutecznie powalczyć o, o reelekcję, tak, jako układ rządzący. Natomiast jeśli faktycznie koalicja chce myśleć o tym, żeby rządzić skutecznie dwa lata, to musi zmienić coś, a to coś to jest, to jest rząd, to jest jego lider. Trzeba też myśleć już teraz o wyborach parlamentarnych, bo trzy listy, zdaje się, nie mają żadnych szans, tak, na, na, na to, żeby pokonać PiS i Konfederację. A więc nie trzy, ale być może jedna, być może dwie listy. No i mm, rzecz, która się wam bardzo nie spodoba, szanowni liderzy, trzeba szukać nowych ludzi. Bo to jest tak, że wy jako liderzy skompromitowaliście się, to trzeba powiedzieć sobie wprost, nie daliście rady, postawiliście na siebie, na swoje interesy i przegraliście, tak? I dzisiaj, jeśli chcemy pokonać PiS, to trzeba myśleć o tym, żeby po prostu szukać nowych ludzi. Ale nie ludzi na papierze, którzy gdzieś tam pojawią się na listach po to, żeby uzyskać procent czy dwa. Tak jak to było zrobione z Michałem Kołodziejczakiem, osoby, która miała pewne poparcie społeczne w swoim środowisku, tak, a więc to został on doklejony do Koalicji Obywatelskiej po to, żeby te dwa procent, jeden procent gdzieś tam uzyskać. No i potem, można powiedzieć, Ceaușescu, tak, został on wchłonięty i Kołodziejczaka nie ma, przecież mógł stać się nowym liderem, tak, jakimś nowym liderem realnym, rzeczywistym, a nie tylko malowanym. Natomiast dzisiaj koalicja, jeśli faktycznie chce myśleć o, o przetrwaniu, o skutecznym walczeniu, w, o utrzymaniu władzy, przynajmniej tej parlamentarnej i tej rządowej, no to musi myśleć o nowych twarzach, a więc muszą być wpuszczeni nowi ludzie z nowym pomysłem, którzy będą mieli wpływ na coś. Dlatego, że ci ludzie, którzy są zawiedli, i albo koalicja się wymyśli na nowo, albo wprowadzi nową formułę rządzenia, nową metodologię rządzenia, albo w końcu liderzy koalicji postawią na Polskę, a nie tylko na siebie, i albo ci liderzy faktycznie wpuszczą nowych ludzi, tak, którzy będą mieli realną władzę, realny wpływ i te listy będą zbudowane tak, że starsi liderzy będą wspierali tych nowych liderów i dojdzie do pewnej ewolucji, no to jeśli to wszystko się nie stanie, no to albo to się stanie, albo po prostu PiS przejmie władzę z Konfederacją w Polsce za dwa lata, bo nawet wcześniej, tak?
I takie właśnie trwanie w, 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 takiej, w, te, w takim stanie rzeczy, jaki jest, czy jakieś wnioski o wotum zaufania, to jest bez sensu. Wiadomo, że ten rząd nie ma wotum zaufania społecznego. Ten rząd jakby dostał wotum nieufności i tu się nie ma co gniewać. No to takie, takie są fakty. I to, że ktoś mnie oskarży o to, że pracuje dla PiSu, czy jakoś po prostu jakby ten, tego nie zmieni, tak? Ten rząd poniósł porażkę. Zasłużył sobie na negatywną opinię. Niestety Polacy nie byli na tyle mądrzy, żeby być rozsądni i poczekać dwa lata i nie poszli na tyle masowo, ile byłoby to konieczne do wyborów prezydenckich, żeby Rafał Trzaskowski wygrał te wybory. Mamy dzisiaj Karola Nawrockiego. Niestety taka jest sytuacja. Możecie tą sytuację zatrzymać, ponieważ są podstawy konkretne, żeby tego człowieka po prostu nie dopuścić do Pałacu Prezydenckiego. Można to zrobić legalnie. Pytanie, czy was stać? No, odpowiedź prosta, nie stać was na to, a więc skoro was na to nie stać, tego nie zrobicie, bo nie macie odwagi, nie macie determinacji, nie macie siły, nie macie woli politycznej i boicie się konsekwencji, tego nie zrobicie, no to pomyślcie, jak można z tym człowiekiem jakoś funkcjonować, tak? I faktem jest, że będzie to trudne. Natomiast no, faktem jest też, że koalicja dzisiaj nie ma na siebie pomysłu. Jeśli chodzi tylko o to, żeby trwać, po to, żeby koalicja w, trwała i gdzieś tam sobie dojechała do wyborów, po to, żeby w, mieć pensje poselskie mm, i posadki rządowe, no to nie, to nie tędy droga. Bo wówczas do władzy wróci PiS, być może z Konfederacją, wtedy już nie będzie tak miło jak z, podczas ośmiu lat rządów PiSu, to już będzie inaczej. I mm, jednak udało się odebrać PiSowi władzę po dwóch kadencjach. E, zastanówcie się nad tym, co by było, jakby PiS rządził trzy kadencje, tak? E, natomiast tym razem być może to się już nie uda, a więc zastanówcie się nad tym, bo macie dwa lata, co zrobić, żeby to się nie wydarzyło, tak? A jakby tu metoda jest prosta, powtórzę raz jeszcze, trzeba zmienić metodę rządzenia, trzeba po prostu przestać się kłócić, postawić na Polskę, a nie na siebie. Trzeba zmienić rząd, trzeba zmienić premiera i przede wszystkim trzeba wpuścić nowych ludzi z nowym pomysłem, tak, na listy. I to jest niezbędne. I sprawa jest prosta, albo to zrobicie, albo, albo tego nie zrobicie. No bo dzisiaj formuła jedziemy dalej, no to jest jazda dokąd? No do, rozumiem, utraty władzy, do przejęcia władzy przez PiS. I tu nie chodzi o to, żeby koalicja jechała dalej w takiej formule, po to, żeby przegrać i potem móc mówić ojej, ograli nas, a myśmy chcieli, nie udało się i potem, żeby liderzy pisali kolejne książki, tłumaczyli, dlaczego się nie udało. Nie chodzi o to, chodzi o to, żeby PiS z Konfederacją nie przejęli władzy w Polsce, tak? A więc może można to zatrzymać. No pytanie, czy was na to stać, tak? I czy chcecie to zrobić, czy wolicie postawić na siebie, na swoje interesy polityczne, czy faktycznie jesteście w stanie gdzieś tam wyciągnąć wnioski, wszyscy, bo jesteście wszyscy temu winni, tak? Koalicja piętnastego października to nie jest tak, że Donald Tusk jest winny wszystkiego. Nie, nie, absolutnie. Jesteście wszyscy winni, wszyscy postawiliście na siebie, wszyscy kłóciliście się o swoje interesy partyjne, wszyscy kłóciliście się, ponieważ były wybory do Europarlamentu, wybory samorządowe i chodziło wam tylko i wyłącznie o wyniki w tych wyborach.
Byliście przekonani, że wybory prezydenckie są nie do przegrania. Okazało się, że te wybory zostały przegrane. Ja też do pewnego momentu myślałem, że Trzaskowski nie ma z kim przegrać. To się zmieniło po debacie w Końskich. No ale trzeba też sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, że Rafał Trzaskowski przegrał, bo zwalczaliście go przez całą kampanię wyborczą, tak? On był atakowany właściwie ze wszystkich stron przez wszystkich. I teraz mówić, że on nie dał rady, jest po prostu trochę śmieszne, tak? No nie dał rady tylko też dlatego, bo był atakowany niby przez swoich partnerów, tak? Przecież Szymon Hołownia jeszcze dwa tygodnie przed pierwszą turą wymyślił sobie, że usunie Trzaskowskiego właściwie z rywalizacji, że to on będzie prezentował całą koalicję rządzącą w drugiej turze, tak? I właściwie Hołownia grał na siebie przez całą kampanię wyborczą, prowadził naprawdę kampanię wyborczą nie fair. No i co mu to dało? No niecałe pięć procent, tak? Podobnie Magdalena Biejat, która wmawiała ludziom, że wybory prezydenckie dopiero są w drugiej turze, a w pierwszej turze głosujemy sercem, no i z tego serca dostała cztery procent. Adrian Zandberg postawił na siebie, wiadomo, bo jego Polska nie obchodzi, go tylko interesuje on sam. Yy, dostał cztery procent, no i, no i tak to dzisiaj wygląda, a więc albo się zmieni ten sposób myślenia yy, i wtedy faktycznie zbudujecie coś, co za dwa lata być może będzie w stanie wygrać z PiSem i Konfederacją, bo to się nie zmieni i wówczas faktycznie pojedziecie dalej i dojedziecie do, do przystanków Polska PiSu i Polska Konfederacji i będziecie mogli spokojnie PiSowi oddać władzę i wówczas zastanawiać się nad tym, ojej, co się stało, tak? Natomiast powtórzę raz jeszcze, to jest tak, że być może kiedy PiS odzyska władzę z Konfederacją, będzie ją sprawował, to będzie trzeba czekać nie osiem, ale być może, nie wiem, szesnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat, żeby cokolwiek można było zmienić, bo faktycznie oni ten układ domkną, tak? I będą mieli swojego prezydenta, który im w tym pomoże. A więc czas jest bardzo trudny. Trzeba wnioski wyciągać z tego, co się stało. Okej, jest jak jest. Natomiast wnioski trzeba wyciągnąć i mm, zrozumieć, że żeby było lepiej, to nie można robić to samo, co doprowadziło do porażki, tak? A więc zróbcie tak, żebyśmy mogli my, obywatele, zrozumieć i widzieć, że chodzi wam o Polskę, a nie tylko o siebie. Ja bym oczekiwał jako obywatel, żebyście nie dopuścili Nawrockiego do, do, do prezydentury, dlatego że są podstawy i tak by było najlepiej. Znaczy ten człowiek nie powinien być w ogóle prezydentem, mimo to, że na niego zagłosowało dziesięć milionów ludzi, okej. Natomiast faktem jest, że ten człowiek nie przedstawia tak, tak naprawdę rękojmi do tego, żeby być prezydentem Polski. I o tym wiecie. A więc zablokujcie to. Ale jeśli już was na to nie będzie stać, bo wątpię, żeby was na to było stać, bo do tego po prostu potrzeba tego, czego nie macie, czyli cojones. Wy tego nie macie. Nie, nie macie odwagi, determinacji, nie macie przede wszystkim na tyle determinacji, żeby móc potem przyjąć na klatę różne oskarżenia.
A więc skoro tego nie zrobicie, to przynajmniej zastanówcie się nad tym, co zrobić, żeby nie dać władzy w Polsce PiSowi całkowicie. I tego od was oczekujemy. A więc yy, pamiętajcie, co było dwa lata temu. To był wielki marsz. Ludzie wam zaufali, dzisiaj ufają wam mniej. Pokazali wam, yy, dali wam ostrzeżenie w wyborach prezydenckich. Okej, zgadzam się, że ludzie też nie postąpili mądrze. Ale trudno jest, jesteśmy tam, gdzie jesteśmy, tak? I albo wyciągniemy jakieś wnioski, zrobimy coś, albo wniosków nie będzie żadnych, no i Konfederacja z PiSem zbudują taką Polskę, z której faktycznie wielu z nas się wypisze, bo będzie na po prostu nie do zniesienia. Zastanówcie się nad tym, myślę, że warto. To tyle.